Witam towarzysze w czwartek 3 października i mam dla was złą wiadomość. Dzisiaj nie będzie polityki, a w każdym razie nie będzie jej dużo, gdyż tematem dzisiejszego filmu jest egzamin językowy z francuskiego na poziomie C1, do którego chcę przystąpić za kilka miesięcy. Będzie to taka ostatnia rzecz, którą chcę zrobić we Francji. A więc postawiłem sobie za cel maksymalnie wykorzystać mój chômage, czyli bezrobocie, i w czasie tego szomażu załatwić sobie jakiś papier dający mi możliwość znalezienia pracy, a równocześnie zrobić certyfikat językowy. No i właśnie dzisiaj uczyniłem pewne kroki, by ten certyfikat uzyskać. Więc tak, dzisiaj nie było wykładowcy na naszych zajęciach, ale na szczęście, albo niestety, zależy dla kogo, no. Dla większości grupy niestety, ale dla towarzysza Michała na szczęście kobieta kazała nam siedzieć w sali i powtarzać różne rzeczy z tych naszych zajęć. Więc skorzystałem z okazji i porozmawiałem z nią. Zgłosiłem swoją chęć zdania egzaminu z francuskiego, wiedząc, że te centrum szkoleniowe, w którym robię kurs, organizuje takie właśnie kursy językowe i takie egzaminy. Więc ona ogólnie powiedziała spoko, może mnie zapisać na taki kurs w terminie, kiedy tam zdam ten mój egzamin. Mój egzamin jest w lutym, to ona taka pierwszy wolny termin egzaminu to ona ma w połowie marca. Jest tam jakaś grupa, która się przygotowuje do tego egzaminu. No, więc ona powiedziała, że może mnie wpisać na egzamin, ale nauczyć muszę się sam.
No i jeszcze powiedziała, że może mnie zapisać na ten egzamin. Mogłaby dzisiaj, no. Ale pewnie się boi, że się wymiksuje ze stażu, bo w grudniu muszę odbyć drugi staż. Znowu będę orany. Więc powiedziała, wrócisz do mnie ze stażu, z papierami ze stażu, to cię zapiszę. To jest państwowy egzamin, no. Tam pewnie jeszcze będę musiał jakąś pieczątkę z Pôle emploi uzyskać, no ale dobra. Więc po pierwsze sobie to załatwiłem, a po drugie, kurwa mać, spierdalaj chuju. A po drugie, no to skorzystałem z biblioteki w tej szkole, w której przebywam. No i w tej bibliotece są materiały do tego właśnie C1, no. Więc po prostu, no, zamiast powtarzać tych bzdur, które są elementem mojej lekcji, to sobie dzisiaj powtarzałem, znaczy sprawdzałem te kryteria tego egzaminu C1. Więc jak już widzicie, towarzysze, dzisiejszy film dotyczy bzdur językowych. Więc jak was to nudzi, to do zobaczenia jutro. W tym momencie możecie wyłączyć i nie będę nikogo potępiał. A film ten adresuję do ludzi, którzy albo zdali ten egzamin, albo tak jak ja przygotowują się. No i tam może za jakiś czas możemy się przygotowywać wspólnie. Ja póki co jestem zajebany tym moim kursem, bo to poza tymi lekcjami to mamy jeszcze taki syf do napisania. No ale jak im to w końcu w całości oddam i oni to przyklepią, to wtedy wezmę się na serio za ten egzamin. Więc tak, egzamin składa się z czterech części.
Każda z tych części jest punktowana, jest 25 punktów, czyli łącznie z egzaminu można uzyskać 100 punktów. No i pierwsza taka dobra, a właściwie zajebista wiadomość dla mnie jest taka, no, że żeby uzyskać ten certyfikat C1, wystarczy mieć 50 punktów. No. Więc to jest pierwsza zajebista wiadomość, że 50 punktów ze 100 to nie jest dużo. No. Druga dobra wiadomość jest taka, no, że z tych czterech dziedzin, gdzie te punkty są do zdobycia, jedną uważam za bardzo prostą, jedną uważam za prostą i mam nadzieję, że z tych dwóch to już powinienem mieć, no nie wiem, no z jakieś 40-45 punktów powinienem mieć, tak myślę. No. Więc tak, najprostsza dla mnie ta kategoria, z której mam nadzieję, że będę miał 100% punktów, to jest przeczytanie tekstu i odpowiedzi na pytania dotyczące tekstu. Ja jako osoba, która no, ma bardzo, bardzo bogate słownictwo, dużo tutaj siedzi, słucha, ostatnio także dużo czyta, a także dzięki temu, że teraz uczestniczę w tym kursie i te teksty jakieś tam analizuję, no. Analiza tekstu pisanego w sensie wypełnienie pytań co dotyczących tekstu, no ja tutaj stawiam sobie za cel uzyskać 100%. Co dalej? Dalej jest część ustna, która w teorii jest tak samo prosta jak pisemna. A więc jest kilka wypowiedzi ustnych i trzeba odpowiedzieć na pytania ustne. Ale ja to robiłem na tym B1, jak zdawałem. To no bo tak, no ja dla tych, co nie wiedzą, w marcu zdawałem B1, bo B1 to jest taki minimum, żeby uzyskać obywatelstwo francuskie.
I wtedy moja mama mnie cisnęła, żebym uzyskał obywatelstwo francuskie, żebym się zgłosił po obywatelstwo francuskie. Ja tak jakoś bez jakiegoś tam wielkiego przekonania, ale mówię, dobra, może i się przyda na coś to, przyda się na coś to obywatelstwo. I wiedziałem, że trzeba mieć te B1, no. Więc się zapisałem na krótki kurs i egzamin. No ale z obywatelstwa póki co zrezygnowałem, no bo tam trzeba dostarczyć w chuj dokumentów, no. Trzeba dostarczyć dokumenty, właśnie jakieś tam oryginały z Polski i ich tłumaczenie na francuski. Więc no, rodzice mi wysłali swoje akty urodzenia, ale jeszcze miałem tam załatwić ten zaświadczenie z mojej kroniki kryminalnej i jakieś mnóstwo jakichś pierdół, no. I to wszystko tłumaczone na francuski. A każde takie tłumaczenie kosztuje. Jakoś olałem to. Uznałem, że oni powinni się ubiegać o to, żeby towarzysz Michał został obywatelem, no, a nie szukać przeszkód, no. Ogólnie to jest bez sensu. No. Mieszkam we Francji 11 lat i właściwie mógłbym powiedzieć, że nie wiem, rodzice nie żyją i co was kurwa interesują jakieś rzeczy tam z Polski, no. No nie wiem, tak jakby ktoś tam, jak ktoś przyjeżdża z jakiegoś Konga i się obywatelstwo zgłasza, to co ich to w ogóle interesuje, co on w Kongu robił, no. No ale dobra, no. Więc ze względu na jakąś strasznie tam rozbudowaną biurokrację, to ja odpuściłem temat tego obywatelstwa. Ale egzamin zdałem. No. Egzamin zdałem. No i tam był ten, między innymi ten test ze słuchu, tam czy ten ustny. Nie, ze słuchu, no. I ku mojemu zaskoczeniu to była najgorsza, była najtrudniejsza rzecz. Mi się wydawało, że to jest strasznie proste. No bo po prostu, no, Sporo słucham, więc sporo słucham i rozumiem. No ale tam trudność polegała na tamtym egzaminie w tym, że część tych wypowiedzi, bo to były takie krótkie wypowiedzi, nie wiem, tam chyba ze 20 różnych wypowiedzi po 15 sekund. Że część tych wypowiedzi była jakimś takim dziwnym akcentem, a te pytania to były takie, że no bardzo szczegółowe, no i to trudno czasami było wyłapać, więc ja najgorzej to tam się... Bo z tekstem to jest inaczej, no tekst macie przed sobą, więc czytacie i później widzicie pytanie i później wracacie do tego tekstu, no. A tutaj z tą wypowiedzią ustną to przeleci, możecie to raz powtórzyć, ale to szybko jest i tamten. No ale ogólnie wydaje się to proste, no. Więc przy założeniu, że towarzysz Michał z tego właśnie analizy tekstu uzyska 25 punktów, z ustnego uzyska, nie wiem, 15, to już mam 40 punktów, no. 40 punktów. No i przechodzimy do rzeczy najtrudniejszych, no. Właśnie wszyscy ci, którzy tam się wypowiadają na temat tego C1, to mówią, że najtrudniejsza rzecz to jest napisanie syntezy. Więc jest tutaj egzamin pisemny składający się z napisania dwóch tekstów. Jeden tekst to jest synteza, a drugi tekst to jest esej. Więc i ta synteza jest punktowana 13, a esej 12. Więc synteza to, że trzeba tutaj powiedzieć, są dwa teksty i znaleźć, napisać na 250 słów, nie, 240 słów i tego nie można przekroczyć, że to może być 240, tolerancja 10%, no więc od 200 do 240 słów. Jeśli jest poniżej 200 słów albo powyżej 240, to odejmują punkty, no. Taka pierdoła. Więc ludzie strasznie się boją tej syntezy. Ja też się bałem tej syntezy, no. No bo tutaj jakby sztuka polega na tym, żeby streścić tekst używając bardzo niewielkiej liczby słów, no.
No ale okazuje się, że cała ta synteza to jest 13 punktów. No. To ja nawet mogę w ogóle jej nie robić, no. No jest tylko tak, że z tych 50 punktów do zdania, no to trzeba z każdej dziedziny uzyskać minimum 5 punktów. Więc o ile tą syntezę pewnie oleję, no to z eseju to powinienem no, na możliwych 12, no to pewnie uzyskać, nie wiem, jakieś 8, no. 8 a więc plus za pomysł i za słownictwo, a minus za błędy gramatyczne i ortograficzne, no. W każdym razie esej to jest... Mam tam powiedzieć, co ja myślę o tych tekstach. To powiem teksty chujowe. Napiszę na ten temat 250 słów. No i wystarczy, że uzyskam z tego te 8 punktów. Myślę, no. No to jest 25 z tego testu. 15 z tego ustnego, czyli znaczy tego tam, no, tego na słuch, no. To 40. 8 z tego pisemnego to 48. No i ostatnia rzecz to jest egzamin ustny. Egzamin ustny to jest na ten sam temat, co ten egzamin pisemny, a więc tak jak w egzaminie pisemnym dostajecie dwa teksty i musicie na ten temat coś napisać, to na egzaminie ustnym oni będą z wami rozmawiać o tych tekstach. Więc znowu, no, plus towarzysz Michał pewnie zostanie pochwalony za głębię myśli i bogate słownictwo, a pewnie opierdolą mnie za akcent i chujową wymowę i błędy gramatyczne i składniowe. No ale z tego ustnego, no, nie wiem, z 15 punktów powinienem mieć, no. Więc 48 plus 15, 63 punkty, no. Tyle powinienem dostać dzisiaj, no, bez jakiegoś wielkiego przygotowywania się. Tak myślę, towarzysze. Więc jestem zadowolony. Już właściwie mogę ogłosić, że mam poziom francuskiego na poziomie C1, no. Sam sobie ten poziom nadałem, no.
No w każdym razie, no z tego co wam tutaj mówię, towarzysze, to tak, no tej pierwszej części w ogóle nie zamierzam się przygotowywać, no. To bo tam są... Jak mogę się przygotować do egzaminu? No, czytaj gazety, no, taka mówię, no to kurwa, no towarzysz Michał może nie czyta gazet, bo mnie nie stać, ale jestem na bieżąco ze francuską polityką i tak dalej, więc jedyne gazety, jakie czytam, to te rewolucyjne kiedyś czytałem, no. Więc tam słownictwo raczej takie specyficzne jest. Więc pewnie będę sobie trenował samemu te słuchanie tego. Więc to sobie samemu mogę zrobić. Tam są strony internetowe, a więc słucha się, odpowiada na pytania, no i w ten sposób może jakoś tak. No ale tutaj możecie mi się na coś przydać, towarzysze. Znaczy, no nie każdy, no. Jeśli choć jedna osoba, która to słucha, jest kompetentna, żeby się na ten temat mi jakoś pomóc, to już będzie dobrze, chociaż wątpię, no. Francuski to nie jest łatwy język. No w każdym razie, no na pewno moja pięta achillesowa to jest pisanie. No. I mimo że ja z tego pisania nie muszę uzyskać wielu punktów, to przynajmniej żeby uzyskać te minimalny 5, no. To więc sobie postawiłem, że pisać, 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 no. Więc jakby ktoś chciał zadawać wypracowania towarzyszowi Michałowi, towarzysz Michał, napisz mi wypracowanie na 3000 znaków. No to mogę usiąść, kiedy będę miał troszkę czasu i napisać, wysłać zdjęcie tych moich bazgrołów. No a właśnie zadanie polega na tym, żeby tam mówię, o, cały czas robisz błąd ortograficzny tutaj. No. Kiedyś moja żona to robiła, bo moja żona bardzo dobrze mówi po francusku. I ona romanistykę skończyła. Gdzie właśnie jak ja jej takie rzeczy robiłem na początku bezrobocia mojego, to cała kartka była czerwona. No, ona miała jakąś taką satysfakcję, że może sobie pomazać, to skreślić, tu podkreślić, tu pokazać, tu wykrzyknik dać. No.
Później troszkę mnie to wtedy zdemotywowało, no a jakiś czas później zrobiłem kilka innych tych, jak już zacząłem ten mój kurs, to już mniej mi pokreśliła, więc widać, że tutaj robi się jakiś progres. Więc na pewno z żoną będę pracował, ale żona nie ma czasu, bo żona musi cały czas cycem się tutaj Wojtka karmić, no. A poza tym, no może ktoś inny by się przydał, no bo to troszkę za bardzo mnie wkurwia, jak żona cały czas mnie krytykuje, no więc i tak mamy inne problemy, wystarczająco dużo problemów, to żeby jeszcze mi tutaj ten. Więc jak ktoś zna perfekcyjnie francuską składnię, gramatykę, zasady właśnie gramatyczne, składniowe i ortograficzne, to niech się do mnie zgłosi. To w michal@gmail.com. No i możesz mi napisać temat wypracowania, a ja ci wyślę wypracowanie. A ty mi wyślesz ocenę piątkę. Bo zajebiście napisałeś. No. Nie, nie, nie. No. Właśnie chodzi tutaj, żeby to oceniać pod kątem tego, no, że... Ja mówię, no. Egzamin powinienem zdać na tych dwóch pierwszych częściach, no. Więc właśnie rozumienie tekstu pisanego i rozumienie mowy, no. No ale z tamtych pozostałych, no i z ustnego też, no bo w końcu mam nawijkę, no. No ale żeby mnie nie udupili na tym pisemnym.